O tak, moi drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku trafiamy właśnie tego pana. A tak w ogóle to siemanko, cześć, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice, ja jestem zwykły kibic i ty, mój drogi kibicu, zostaw w tym momencie łapkę w górę, jeżeli jakimś cudem jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał, bo za chwilę nie będzie na to czasu, bo no cóż, mam nadzieję, że po tym filmie spokojnie będę mógł powiedzieć Turururututu.
We got Salah. Aha, Mane, Mane, do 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 do, and Bobby Firmino.
Tururutututu.
But we so Coutinho.
But so Coutinho.
But we've got Salah.
Już wiecie, co będę mówił po odcinku, a co będę mówił w trakcie odcinka? Bardzo proszę.
Salah, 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 Mohamed Salah, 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 Mohamed Salah, Salah.
Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah. Dobrze wiecie, co będę mówił, bo właśnie dzisiaj trafiamy Mohameda Salaha, także siądźcie wygodnie i zapraszam. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Salaha nie kupię, bo Salaha trafię. Skilla nie kupię, ale koszulkę dostałem ze skillem, także serdecznie dziękuję Lachu S N K. Muszę przyznać, że jakość tej koszulki jest taka. Mam nadzieję, że Mo Salah, którego zaraz trafię, też będzie taki. Oczywiście Was serdecznie zapraszam, żebyście w komentarzu napisali, kogo Wam udało się trafić. A tymczasem wydaje mi się, że nie ma co przedłużać. Przejdźmy po prostu do paczek, bo na początku player piki, ale... No właśnie. No właśnie, jakie to będą player piki? Poczekamy, na razie daję wam ostrzeżenie. Żółty kartonik dla FIFA za to, że serwery działają jak działają. No ale poczekamy. We got Salah, tu, o FIFO. Dajcie mi to. FIFO! Ja już nie mówię trzy razy w tygodniu, raz na tydzień, no góra dwa razy na tydzień ja chcę nagrać odcinek. Naprawdę, bo ja już wiem, że FIFA jest taka, serwery, no ja ich nie chcę nadużywać, nie chcę po prostu, żeby inni gracze się denerwowali przeze mnie. Ale no nie idzie. Nie, nie ma. Nie, nie ma, nie, nie. Ha! Uwaga, może teraz się uda. Są player piki dwa, jeden z trzech rzadkich. To jeszcze nie są player piki za FUT Champions. Moi drodzy Państwo, wy jesteście gotowi? Ja jestem gotów. Proszę bardzo, pierwszy player pick, a tu Pacheco osiemdziesiąt dwa, Hiszpan. Witam serdecznie. Szybciutko przejdziemy do tego drugiego player picka. Nie ma się nad czym zastanawiać, moi drodzy. Dimitri Payet. Jakie tu są jeszcze paczki? O co tutaj chodzi? A, U C L osiemdziesiąt jeden plus. Zobaczmy, moi drodzy Państwo, czy jest możliwość trafienia w tej paczce kogoś dobrego? Być może jest, ale ja raczej go nie trafię. Paris Saint-Germain, Juan Bernat. O ile się nie mylę. Rzadko się mylę, czasami się mylę. Tym razem się nie pomyliłem. Paczka piłkarzy Elektrum, a już za chwilę, już za moment, player piki. Benfica tym razem. Grimaldo?
Grimaldo. Albo się na Fifie znasz, albo się nie znasz. No ja tak średnio na przykład. Przemysław Tytoń. Ogólnie nie zachęcam do spożywania wyrobów tytoniowych, ale tytoń! Ten, który obronił karnego z Grecji. Ale to nie jest ważne, bo ważne jest to, że za chwilę trafiamy kogo?
Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah.
Dokładnie tak. Otóż trafimy go za ligę weekendową, Golda trójkę, dokładnie. Także, moi drodzy Państwo, no nie ma co przeciągać, bo wszyscy przeciągają, ja nie przeciągam. Proszę, Mo Salah, uwaga, El Arabi osiemdziesiąt cztery, Forsberg osiemdziesiąt dwa, S R osiemdziesiąt. To tu? Tu może być Mo Salah? Czy może być tutaj Mo Salah? Oczywiście, że może być. To przekonajmy się, żeby tutaj...
'Cause we've got Salah. Aha, Mane, Mane, do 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 do, and Bobby Firmino. But we sold Coutinho.
But we sold Coutinho.
But we've got Salah.
Był, coś się tam przycięło, ale niestety trafiam Pablo. Także pozdrawiam serdecznie Pabla. No cóż, dwa player piki naprawdę przepotężne. Ale spokojnie, ale spokojnie, moi drodzy Państwo, w player pickach nie wyszło, ale nie zawsze w player pickach musi wychodzić, bo jak mamy trafić Mo Salaha, to gdzie jak nie w paczkach? No bo, uuu, ranga pierwsza nawet. Mhm. Ktoś tam grał, ktoś tam wygrywał. W jednej z dziewięciu paczek trafimy sami wiecie kogo. Także zapraszam, lecimy po kolei. U money, money, tu, ru, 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 tu. W pierwszej paczce Niemiec. Środek obrony Bayern Monachium, a to jest, bo kilku Niemców, Nicolas Süle. Ostatnio trafił nawet bramkę w Lidze Mistrzów. U money, money, tu, ru, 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 tu, tu. Osiem paczek do końca. Mario Fernandez. Zabawmy się, mega paczka. Tak troszkę pozamieniałem, nie po kolei, ale być może to przyniesie pożądany skutek. Nie ma Levante, a bramkarzem Levante jest oczywiście nie kto inny jak Aitor. Coraz mniej paczek, ale nam to w niczym nie przeszkadza, bo paczka rzadkich zawodników. Tym razem bramkarz z Romy, również Hiszpan, Pau Lopez. Acheampong! Moi drodzy Państwo, Acheampong to naprawdę, no dużo mu nie brakuje do Salaha, aczkolwiek minimalnie. Acheampong, ten kto jeszcze jakimś cudem nie wie, to jest gwiazda mojego zespołu. Już wam pokażę, ja muszę wam teraz pokazać. Gwiazda, jedna z wielu gwiazd mojego zespołu, dwieście dwadzieścia dwa rozegrane spotkania, sto dziewięćdziesiąt jeden bramek, sto trzydzieści asyst. Ten zawodnik jest fantastyczny. Ja go bardzo lubię. Może nie jest overallowo najlepszy, może statystyk nie ma najlepszych, ale nie to jest zawsze najważniejsze. Najważniejsze jest radość z gry. A jak wiadomo, z FIFA dwadzieścia jeden tej radości różnie z nią bywa. Natomiast ten właśnie malutki Ganyjczyk, Ganijczyk? Ganyjczyk? Zawodnik z Gany, tak się to chyba odmienia, stwarza mi dużo radości. Tak ogólnie wygląda mój niesamowity skład.
Ja wiem, ja wiem, co ty sobie teraz myślisz, ale postaw się na moim miejscu, co ja sobie mogę myśleć? <laughs> Myślę podobnie, że mogłoby to wyglądać dużo lepiej. Tak wygląda ławeczka Alessandrini, u petarda. Ten Rafinha, powiem wam, że jak wchodzi demonek, szybciutki jest. Mogłoby to wyglądać inaczej, troszkę kaski mam. Dajcie znać, jak to pozmieniać, podpowiedzi w komentarzu, a tymczasem wracajmy do trafienia. Przypomnijcie mi jeszcze raz, kogo? No to uwaga. No nie tym razem jeszcze. Karta specjalna. Jazić. Turek. Jazić? Jazić? Jazici? Jezici? Oh, money, money, tu, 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 tu. Mega paczkę otwieram i Salaha w niej wybieram. Nie w tej, może w następnej. I Licić, który miał tam swego czasu pewne załamanie nerwowe, ale na szczęście wrócił już do gry w piłkę. Także cieszymy się, bo technikę on ma na pewno nienaganną. Nie ma walkoutu żadnego. No i nie ma przede wszystkim, sami wiecie kogo. Zobaczmy, paczka wypożyczenia piłkarza Ultimate. Aha, tu tak szybko poszło. Ederson osiemdziesiąt osiem, byłby walkout. Ale nie ma. Moi drodzy Państwo, trzy paczuszki do końca. Mega paczka. Ja to szybko otwieram, bo tu nie ma czasu. Ja wiem, że wam się śpieszy, mnie się w sumie aż tak bardzo nie śpieszy, ale Lautaro Martinez. <laughs> Inter troszkę frajersko się zachował. Zremisowali z Szachtarem i zajęli czwarte miejsce w swojej grupie. No i Lautaro tam z Lukaku i Sanchezem niepocieszeni. Wszyscy kibice Interu. Są tu w ogóle kibice Interu? Chyba raczej też nie jesteście niepocieszeni. A taki Szachtar się cieszy, bo Szachtar gra w Lidze Europy. Paczka rzadkich zawodników. Mo Salahu, gdzieś ty jest. A w tej paczce kolejne ekrany. Co oni mają z tymi ekranami? Bayern Monachium, Leroy Sané. Kruse i Sané. Wyjdź i odłóż na później. Nie no, szkoda tego Sané. Szkoda tego Sané. Trzeba to jakoś rozwiązać. No przecież nie będę tak przepalał łatwo osiemdziesiątki piątki. No tak czy nie? Nie oddam za darmo Sané i Kruse. No Kruse to bym oddał, ale Sané nie oddam. Muszę przepalić taki szybciutki skład. Przynajmniej będzie jeszcze jakaś paczka. Ich proszę bardzo do składu. Trzeba myśleć. Też nie wszystko na wariata, na szybkości. Nie ma. Nie ma walkoutu. Jak nie było, tak nie ma. Ale jest Brazylijczyk, bramkarz F C Barcelony. Neto. Nic na razie nie mówię, że się nie uda, bo może się uda. Nie ma na koniec nawet walkoutu. Ale są ekrany, no bo dlaczego by nie? Francuz, napastnik Manchester United, Lacazette. Martial! Anthony Martial, przepraszam cię bardzo, Anthony Martial. Wiem, że na początku FIFA byłeś dużo wart, a ile jesteś wart teraz? To jest co prawda niewymienna, ale Anthony Martial wartość jakąś tam trzyma, te czterdzieści, myślę, tysięcy, czterdzieści pięć. Widzieliście, naprawdę bardzo chciałem, bardzo chciałem trafić tego Mo Salaha, no ale niestety skilla nie mam.
Koszulkę S N K mam. Mo Salaha nie mam, ale mam taki skład. I teraz prośba do Was, żebyście napisali w komentarzu, jak tutaj, co tu pozmieniać, bo nie ukrywam, że bardzo chciałbym już jakichś zmian. Piszcie w komentarzach, dajcie znać, kogo Wam się udało trafić, kto z Was trafił Mo Salaha przede wszystkim. No i na dziś ode mnie to wszystko. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, powodzenia w FUT Champions, mało nerwów. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!
Salah, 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 Mohamed Salah, Salah, Salah.